Witam Was, tu Duszek. A dzisiaj odcinek specjalny. Przygotowałem dwie saszetki. Jestem na posesji i będziemy otwierać dwie saszetki. Kupiłem w sklepie. Mamy Neymarka i mamy Drogbę. Ze mną jest...
Duszek, Duszek Junior, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
No, to sobie zaczniemy od... Od kogo zaczynamy?
A weźmy od Drogby, bo tutaj yy, w Neymarze zobaczyliśmy coś takiego i może to jest być jakiś dobry znak.
No, no to Drogbę zaczynamy.
To dawaj Drogba. Przepraszam, jeśli coś wam tutaj będzie źle, ale jem sobie teraz loda.
Oj.
Oj, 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 coś, coś może być.
Alex Song.
Zielony, zielony.
Wow. Alvaro Negredo. Ever Banega. David Villa. Daley Blind i Lucas! Jest! Mam całą Brazylię! Jest! Piękna, piękna karteczka, nie no. Naprawdę, Lucas. Otwieram tego zaznaczonego Neymarka. Ale Lucas.
Ej, ale, ale wiesz, że, że ty już Lukasa masz.
No, poleci do mnie przesyłka z Lukasem.
Bo, więc się wymienisz?
To się, to się wymienię za coś. U, Hulk.
Mm.
Hulk, Hulk. Brazylia dominuje. Hulk. Domiquez.
Pusty przebieg.
O, ale nie musisz mówić Pepe.
A jednak!
A je. Jest!
Wow!
Jest. I...
I...
Proszę nie ekspert.
Wow!
Juuu!
Gej.
Game Changer Arturo Vidal. Ależ piękna paczka.
Mm.
Po prostu piękna paczka.
Czyli ne Neymar coś oznaczał.
Neymar coś...
Daj, daj, daj tak.
O! I jest.
Otrzymie się.
Jakie, jaki pogrom. Dwie paczki, jeszcze jedna taka zarysana. I tu Game Changer i Lucas One to Watch. Mam całą Brazylię. Nie no. Dobra, to na wszystko.
Neymar!
No ale będę, będę go mieć.
Neymar!
Dobra, to koniec odcinka.
Ja, ja.
Żegnamy was.